Troszkę dłużej. Ok. Dobra. Odpala. Jak jest zimny, odpala bez problemu. Ale jak nam się rozgrzał, to potem nam gasł. Ok, niech chwilę sobie pochodzi.
Padają obroty.
Dobra, obroty spadły. Ok, na razie tego ssania może nie będziemy wyłączać. Za szybko. Mamy 2000 obrotów teraz. A przebieg mamy też 31 tysięcy, 31 700. Czyli tak jak w moim Bandicie, teoretycznie. No ale w ładnym stanie jest ten motorek. Dobra, jeszcze chwilę zaczekamy.
Ale zadymiał strasznie.
Kopci strasznie. Nie ma pojemnika na olej, trzeba olej tutaj dozować samodzielnie, czyli trzeba robić mieszankę do baku. Bak, tak jak sprawdziliśmy, ma 13 litrów, 2 litry to jest rezerwa, więc będziemy tutaj robić rezerwę. O! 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 Dobra, dobra. Wszystko ok. Rozgrzał się. Dobra. I teraz... <laughs> Okej, dobra, dobra, dobra. To tak nie miało być.